Yo, siemanko, z tej strony Speedway, witajcie na moim kanale. Dzisiejszym tematem odcinka to obstawienie tabeli na dwa tysiące dwudziesty piąty rok P G E Ekstraligi. Przypominam o łapce w górze i o subskrypcji, a ja bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od miejsca ostatniego. Numer osiem. Myślę, że zajmie to Falubaz Zielona Góra. Ponieważ że Falubaz spadnie, tak, takie mam wrażenie, że Falubaz spadnie do pierwszej ligi. No bo mam takie wrażenia. Falubaz spadnie, skład im dobrze tak nie odpowiada. Leon Madsen, no to jest coś, ale to jest chyba tylko jeden zawodnik, który, nowy, nowy jeden zawodnik, który będzie miał Falubaz. Falubaz spadnie. Numer siedem. Postawiłem tutaj R O F Rybnik. E, ponieważ że przychodzi tam troszeczkę słaby zawodnik, Pludra, Holder też tam po dwa, trzy punkty, po dwa albo jeden punkt robi. I no, myślę, że Rybnik będzie mieć miejsce siódme. Numer sześć. Włókniarz Częstochowa. Zasłużyli na play-offy, bo mają bardzo dobry skład i dobry, naprawdę dobrze zbudowali. I sobie naprawdę dobrze planują przyszłość w tym roku. Będą na miejscu szóstym. Numer pięć. Po raz kolejny będzie to z Bayer System G K M Grudziądz. Skład się troszeczkę zmienił. Na akurat dobrze. Na dobry skład się zmienił. Wszystko jest dobrze, więc będą mieli w tym roku po raz kolejny zasłużone play-offy. Numer cztery. Ebut kropka p l Stal Gorzów. Anders Thomsen, Martin Vaculik. Nie muszę tłumaczyć, kto to jest, no ale myślę, że będą na miejscu czwartym. Numer trzy. Apator Toruń będzie, mia-, będzie mieć brąz, brązowy medal. Sajfutdinow też nie muszę tłumaczyć ich zawodników oraz trener naprawdę też nie jest zły. Numer dwa. Betard Sparta Wrocław. Jak zawsze, co rok tak jest. Numer jeden. Też jak zawsze, co rok tak jest. Motor Lublin, no nie ma co tłumaczyć. Największe gwiazdy światowego speedwaya, Zmarzlik i innych. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i ja bardzo, z bardzo ważną informacją. Niestety, ale e, planuję zrobić przerwę od YouTube'a. Dzisiaj jest e, dziesiątego marca i nie będę niestety nagrywał do trzynastego marca. Chcę mieć dwa dni wolnego od nagrywania YouTube'a, ponieważ no yy, chcę troszeczkę odpocząć. E, tak z tego nic nie mam. Dziękuję. Cześć.